Chcemy tu być, chcemy dawać świadectwo, dlatego bardzo się cieszę, że jest znowu stała grupa wolnych ludzi, którzy stoją, stali i stać będą. Proszę Państwa, no dzisiaj okrągła rocznica, okrągła rocznica y, odsunięcia od orzekania i decyzji o odebraniu immunitetu, która jest bezprawna oczywiście y, i nielegalna, sędziowi, sędziemu Igorowi Tulei, który stał się symbolem walki o niezależność sądownictwa, stał się symbolem prawdziwego, nieugiętego sędziego i który, który dla wszystkich innych sędziów i nas wszystkich jest przykładem. Jak sam mówi sam Igor, siłę i determinację do dalszej walki daje mu nie tylko ogromna solidarność środowiska sędziowskiego i szerzej całego środowiska prawniczego, ale przede wszystkim wsparcie obywatelek i obywateli stojących co miesiąc pod sądami w obronie represjonowanych sędziów i prokuratorów. Dlatego myślę, że bardzo to jest ważne, żebyśmy o tym pamiętali, że powinniśmy tutaj stać, że powinniśmy tutaj być. Ponieważ jest, mamy okrągłą rocznicę, Facebook mi przypomniał moją wypowiedź dokładnie rok temu, właśnie w dniu, w którym y, odsunięto, y, zapadła ta y, nielegalna decyzja nielegalnej Izby Dyscyplinarnej, nie będącej sądem. Może y, przytoczę tutaj y, dokładnie ten wpis, on nie jest długi. Jestem teraz sercem z Igorem Tuleją, któremu właśnie Izba Dyscyplinarna, nie będąca sądem, ustami osób ubranych w togi, lecz nie będących sędziami, postanowiła odebrać immunitet, zawiesić w obowiązkach sędziego i zmniejszyć wynagrodzenie o dwadzieścia pięć procent. Ten pseudowyrok nie istnieje w rzeczywistości prawnej demokratycznego, praworządnego państwa, członka Unii Europejskiej, ale my już dawno państwem prawa nie jesteśmy. Ten pseudowyrok rodzi za to bardzo realne i dotkliwe konsekwencje w państwie PiS. Teraz tym bardziej sędzia Igor Tuleja potrzebuje naszej solidarności i obywatelskiego wsparcia. To nie koniec tej walki. O wolnych sądach i wolnych sędziach pamiętać będą zawsze wolni ludzie. Igor Tuleja, bohater czasów zarazy, sędzia niezłomny w państwie bezprawia, nigdy nie będzie w swojej walce szedł sam. I myślę, że od tego momentu nic się nie zmieniło. Dalej, dalej jesteśmy sędzią Igorem Tuleją.
Ale to nie tylko Igor Tuleya cierpi te represje. Kolejnym i właściwie pierwszym spośród sędziów, można powiedzieć rekordzistą w długości czasu odsunięcia od pracy jest również bardzo odważny i bardzo waleczny sędzia Paweł Juszczyszyn z Sądu Rejonowego w Olsztynie. Pamiętacie na pewno, on został odsunięty niedługo, w lutym następnego roku będzie, minie dwa lata od kiedy został odsunięty, dwa lata od kiedy został odsunięty od y, orzekania. To już dwadzieścia jeden miesięcy, kiedy sędzia Paweł Juszczyszyn nie może orzekać. Y, Paweł Juszczyszyn został, jak pamiętacie pewnie, y, zawieszony, odsunięty od orzekania przez Izbę Dyscyplinarną w związku z ustawą kagańcową za to, że zażądał tych słynnych, ściśle tajnych list podpisów kandydatów do neo K R S, które zresztą później zostały odtajnione i okazało się, że przynajmniej lista jednego sędziego, czyli sędziego Nawackiego, nie była prawidłowa, był tam podpis sędziego, nie było pełnej liczby podpisów, również podpisy sędziów, którzy wycofali swoje poparcie dla tego kandydata. To wszyscy pamiętamy. No i w tym tygodniu do listy sędziów odsuniętych przez nielegalną Izbę Dyscyplinarną bezterminowo do orzekania, od orzekania do, yy, dołączył sędzia Maciej Ferek z Sądu Okręgowego w Krakowie. Kolejny sędzia, którego zawiesiła izba, która nie powinna orzekać, yy, za którą płacimy co miesiąc milion euro kary za jej funkcjonowanie. Przepraszam, co dzień, co dzień. Co miesiąc to by było w ogóle drobiazg, to byłby drobiazg. No w każdym razie, yy, dlaczego tak się stało? Yy, przypadkowo sędzia yy, Małgorzata Manowska, pierwsza prezes yy, Sądu Najwyższego, nie do końca legalnie wybrana, yy, zapomniała z, yy, przedłużyć zamrożenie działania Izby Dyscyplinarnej. Zapomniała i wykorzystując ten, to okienko, Izba Dyscyplinarna właśnie, właśnie działa i właśnie zawiesiła kolejnego sędziego.